2 kwietnia 2005 roku zmarł papież Jan Paweł II. Tydzień później o 21:37, dokładnie w godzinie śmierci papieża, Polacy zdobyli się na gest, który nie ma precedensu w nowożytnej historii. W geście solidarności z Ojcem Świętym zgasili światło. Satelity należące do wielu państw sfotografowały to wydarzenie i odnotowały niespotykane zjawisko. Mimo spadku poboru prądu nad terytorium Polski kilkunastokrotnie wzrósł poziom energii. W pierwszej chwili naukowcy dysponujący pomiarami myśleli, że Polacy testują jakieś nowe źródło zasilania. Jeden z najwybitniejszych brytyjskich badaczy, Sir Edward Bisbee, wspierany przez Komitet Naukowy Uniwersytetu w Cambridge, po wielu miesiącach dociekań ogłosił, że w Polsce zdarzyło się coś, czego nie da się wytłumaczyć naukowymi teoriami. Pytany, czy był to cud, odpowiedział, że nie wierzy w cuda, ale wtedy w Polsce wszystko mogło się wydarzyć.
Zobaczą nas.
Mogę cię prosić? Wszyscy czekają. Nie, nie teraz. Słuchajcie, on się źle czuje. Ale wróci i to skończymy, okej?
Możesz powiedzieć, o co ci chodzi?
Chcę jechać na ryby.
No to jeszcze kilka dni i pojedziesz.
Nie pojadę.
Ale chodź, proszę, i szybciutko skończymy to wszystko.
Gdzie są ci na S?
Scenografia.
Gdzie jest palma?
Nie ma.
Czytaj scenariusz?
Nie mamy palmy, mogą być róże.
Na róże to se zatańczę.
Zanim zrobimy próbę, będziesz miał palmę.
Ja będę miał palmę, mam w dupie palmy.
Będzie jak w scenariuszu.
Przepraszam, możesz przestać.
Przepraszam.
Chciałabym się skupić.
Ma być śmiesznie, to się śmieje.
Jak nie zrobimy tego teraz, to ja niestety muszę jechać do teatru.
Do teatru o 10 rano, to co ty tam grasz?
Szerszenia.
Dasz nam spróbować, czy nie?
Nie.
Jak chcesz, to możemy to zrobić bez próby.
W ogóle tego nie chcę robić.
Nie. To już przesada.
Co tam bzyczysz, szerszeniu jebany?
Proszę grzeczniej, albo schodzę z planu.
Przestań!
Przestaję. Pistolet nie działa! Pistolet nie działa!
Zaraz zmienię pistolet.
Co płaczesz? Spierdalaj grać pszczółkę Maję.
Koniec zdjęć.
Chciałam zadzwonić i powiedzieć ci przez telefon, że chcę zakończyć ten związek. Ale to byłoby świństwo po 3 latach, prawda? Więc doceń to. Doceń to, że się nie wyprowadziłam, jak byłeś w szpitalu. Mogłam była sobie pójść, bo leżałeś jak bezwładny lew morski i karmili cię rurą. I nienawidzę tego twojego bachora, wiesz? Wiesz. Możesz spakować resztę moich rzeczy, jutro przyjadę po niej i zabiorę. I dam ci jeszcze dobrą radę na koniec. Naucz się tańczyć. Nie mogłam znieść, że nie tańczysz.
Ale po co mam jechać?
Po to, że chcą pokazać twój film w Berlinie na retrospektywie.
Ale nie chce mi się tam jechać z filmem sprzed 10 lat. Potem zrobiłem parę innych.
Tylko ten był dobry.
Nie no, to już przesada.
To przepraszam cię, ale sam tak mówiłeś.
Właśnie jacyś faceci wynoszą mi z domu lodówkę.
Nie próbuj im przeszkadzać, dzwoń po policję.
To moja była rodzina.
No i to jak? Okej. Czekaj! Fajki mi się skończyły. No dawaj ty!
Cześć.
Chcesz do mnie wrócić?
Czy mógłbyś znaleźć moje lalki? Zostawiłam u ciebie karton z lalkami, którymi bawiłam się w dzieciństwie.
I chcesz się znów pobawić.
To pamiątka dla moich dzieci.
Wniosłaś mi lodówkę.
Po prostu powiedz, oddasz je czy nie.
Znalazłem lalki, jedną zabiłem.
Nie bawiłam się lalkami. Twoja aktoreczka już zawiadomiła prasę.
Jak się nie bawiłaś, to mogę ci parę wysłać.
Mama mówiła, żebym nie dzwoniła, bo będziesz wściekły.
Ja nie jestem wściekły, tylko urywam lalkom głowy.
Wyślę je mamie. Jak wywierci w nich dziurki, to będzie miała mrugające solniczki.
No to już ci nic nie powiem. Mama miała rację.
Mama ma zawsze rację i na dodatek w to wierzy. Daj mi ją.
Jest w Tajlandii. A poza tym to chyba mnie wywalą ze studiów.
To co znaczy wywalą? Nie uczysz się?
Nie.
Jak się nie będziesz uczyć, to co ty myślisz, ja cię będę w nieskończoność utrzymywał i płacił za te wszystkie...
I pewnie, że będziesz. Przecież mnie kochasz.
No chodź tu wreszcie.
Kto to był?
Przepraszam, panie, ja mam klucze.
To pan nad ranem rzucał lalkami w sąsiadów wychodzących do pracy?
Przepraszam, ale mogą mi panie pomóc? Ten facet musi mi skończyć serial, a mamy jeszcze w planie film. To wielki reżyser, tylko nie wolno mu pić, bo jest po operacji, a potem narzeczona go rzuciła. Zgodziła się, ty wiesz, co to znaczy? Dzisiaj przyszedł faks, że Jane Walsh zgodziła się u ciebie zagrać, a jak ona się zgodziła, to mamy pieniądze z Anglii i Francji. Robisz ten film.
Jaki film?
Jak łazisz, kretynie!
Kiedyś robiłeś dobre filmy. A teraz wycięli ci pół wątroby, rzuciła cię kolejna aktorka i zmierzasz na dno. Jak ja mam z tobą pracować? Zaszyjesz się?
Mogę nie pić, jak nie chcę.
No właśnie, to mógłbyś...
Ale chcę.
I tak sobie miniesz szansę na wielki film? Do you speak English?
Trochę mówiłem kiedyś.
To mamy kolejny problem. Jane Walsh nie pracuje z reżyserami przez tłumacza. Siadaj. Teraz płacę.